No i nasz słupek prezentuje się tak przed ściągnięciem. Do odkręcenia będziemy mieli kilka śrubek. Dwie są ukryte tutaj pod tą rączką. Tu i tu. To będzie trzeba odpiąć. Kolejna śruba jest pod zaślepką airbaga. No i kolejna jest pod osłoną przeciwsłoneczną. Tak więc pora wziąć się za demontaż. Do ściągnięcia zaślepek, które są tutaj pod rączką, użyję oto takiego wichajstra, bo tutaj jest jedna zaślepka, tu jest druga. Żeby je ściągnąć, to bierzemy tak. Ja tutaj to wkładam i ciągniemy. Jedna. Śrubokrętem niestety nie dojdziemy, musi być coś wygięte pod kątem 90 stopni około. I tu już mamy dostęp. A jak już mamy zaślepki ściągnięte, Torx T25 i odkręcamy. Rączka schodzi sama nam, bez problemu. I kolejna rzecz do odkręcenia jest tutaj pod tą zaślepką. To jest zaślepka z napisem airbag. Ją musimy ściągnąć. O, nawet i zeszła bezproblemowo palcem. I tutaj mamy też śrubę. I tutaj pod spodem jest też śruba. I to też odkręcamy. No i lepiej ją jeszcze też wyjąć. I odkładamy na bok. Jak już mamy tę tu odkręconą śrubę, tu odkręconą, więc bierzemy się za osłonę przeciwsłoneczną. Ja do ściągnięcia zaślepki znalazłem taką igłę. Jeżeli igłą nie pójdzie, to jakimś czubkiem noża, ostrym czubkiem noża spróbuję. Ale tu już zeszło. Widzę, że już ktoś tutaj robił. Dobra. I zaślepkę też odkładamy w odpowiednie miejsce, żeby nam się nie pogubiło to wszystko. Będzie nam potrzebne, żeby to złożyć z powrotem. No i kolejna śruba do odkręcenia.
Osłona przeciwsłoneczna. Ona już sama schodzi. Ją tu wyciągamy tak, jak widać jest ten, czyli musimy ją tak trochę do siebie i na dół i w tą stronę ściągniemy. No i rozpinamy kostkę, która jest odpowiedzialna za włączanie nam światła. Po prostu wyciągamy z wtyków. Nie ma żadnych zabezpieczeń tutaj. No i dobra, pora to ściągnąć. Najlepiej to ściągamy z tej strony, podważając tutaj wejście i ciągniemy w dół. I ciągnę w dół to. O, tutaj od spodu też warto złapać. Dobra, tu częściowo już jest ściągnięte. Tu już jest. Jeszcze teraz mi pozostało rozpiąć tutaj ten słupek. A, dobra. I tak, moi drodzy, na samym końcu to tutaj na samym końcu jest taki ślizg. Zaraz go pokażę. Nie wiem, czy widać. Na samym końcu jest taki ślizg na zapinkę i po prostu musimy pociągnąć to do góry i do siebie. Audi w bok walone nie było, bynajmniej w Polsce, bo w Polsce nikt by tego nie zrobił. Ale to jest takie dziwne, niepokojące. Co tu? Jakiś budowlaniec był? Pianki napsikał? U was też tak jest? Też macie w tych profilach piankę?
Czy jednak audica była walona? Ajajajaj, gdzie tu jest na ten kluczyk tutaj? A ja ten słupek demontuję z tego powodu, iż mam słaby odbiór radia. Ze względu na to, że oryginalna antena znajduje się z tyłu. Tutaj się też między innymi znajduje cała antena, jest na całej szybie. A dodatkowo do tego dochodzi wzmacniacz antenowy, który po prostu u mnie nie działa. A ze względu na to, że używany, to kupić używany to jest loteria, a kosztuje w granicach 150 zł i nie wiadomo, czy będzie działał, więc wolę nie ryzykować i po prostu kupiłem zwykłą antenę taką samochodową i ją chcę tutaj zamontować, po prostu przykleić. Antena wygląda w ten sposób. To jest cała antena. Dlatego ściągnąłem ten słupek, bo chcę tędy poprowadzić przewód i tutaj będzie przy samej szybie ta antena i zobaczymy, czy ona będzie lepsza. Antena kosztuje około 45 zł, więc wydatek praktycznie żaden, a może będzie działać, ale to będzie dopiero test, gdy ja ją zamontuję.
Aktualizacja. Radio działa, słychać, ale jesteśmy w mieście. Tu wyłączę je na razie. Antena zamiast tu wylądowała w słupku. I nie wiem, czy to jest przyczyną tego, bo w mieście to radio dosyć dobrze działa, ale wyjeżdżając gdzieś na jakieś pola, no to już się zaczynają problemy. Więc nie wiem, czy ta antena aż taka dobra. Tak więc antena w mieście fajnie się sprawdza, ale już poza miastem jest problematycznie. Więc zbytnio nie poprawiłem sobie komfortu słuchania radia.